Dzień dobry, dzień dobry, cześć. Witam Cię bardzo, bardzo serdecznie, drogi słuchaczu i droga słuchaczko. Ja nazywam się Anna Antoniak, to jest podcast Słowo Miłości na dziś. Na kanale, w zależności od tego, gdzie tego słuchasz, Inny Wymiar Sukcesu albo Ludzie Sukcesu, jeżeli słuchasz tego na YouTubie. Dzisiaj będzie krótko. Nie wiem jak jutro. Podjęłam decyzję. Chciałam powiedzieć na temat tego, czy podcasty będą się ukazywały w przyszłym roku codziennie. I już Wam mówię, nie będą się ukazywały codziennie. Będą może raz w tygodniu albo dwa dłuższe, konkretne na jakiś temat. Ale chciałabym za to jakby więcej filmów dawać na YouTube, na YouTube, przez co jakby ta ścieżka dźwiękowa potem będzie szła również na, na aplikację podcastów, więc jakby będziecie mieli możliwość ją słuchania. Macie, macie, będziecie mieli trzysta sześćdziesiąt sześć podcastów, bo dzisiaj sobie tak wyliczyłam, że będzie jeszcze jeden dodatkowy, dlatego że dzisiaj jest, zostało trzy dni, dobrze? Raz, czwartek, piątek, sobota. Mhm. trzysta sześćdziesiąt cztery, pięć, sześć. Zastanawiałam się dlaczego, ale chyba dlatego, że ja pierwszy podcast nagrałam albo wrzuciłam trzydziestego pierwszego grudnia. Taki początkowy, tak mi się wydaje. Musiałabym to sprawdzić, ale nie sprawdziłam. Więc y, taką decyzję podjęłam. Y, chciałam też podziękować wszystkim, którzy byli tu ze mną cały rok. Y, jeżeli jesteś osobą, która przesłuchała wszystkie podcasty, daj proszę znać w komentarzu. Będzie mi bardzo miło, naprawdę. Y, jestem mega wdzięczna Tobie, Wam za to, że jesteście, słuchacie. Jest Was naprawdę wiele. I na YouTubie, i na, na aplikacjach coraz więcej, więc wiem, że to, co robię, ma sens i wiem, że te podcasty zmieniają życie innych ludzi, więc bardzo się z tego cieszę. Jestem za to wdzięczna. Natomiast chcąc robić więcej dla innych, muszę skupić się teraz na, na pewnych aspektach, które chcę rozwinąć i które chcę dać ludziom, ponieważ jest takie zapotrzebowanie na rynku i myślę, że to będzie wartościowe dla ludzi, którzy tego potrzebują. Co więcej, będę nagrywała podcasty, tak jak powiedziałam, ale będę nagrywała też filmy i chciałabym te filmiki tworzyć. I zastanawiam się też, czy będę robiła live'y na Facebooku i jestem przekonana na dziewięćdziesiąt procent, że nie. Natomiast będę wrzucała tam raz w tygodniu właśnie na przykład w poniedziałki czy we wtorki filmy, żeby można było sobie z nich korzystać i żeby można było ich słuchać. Oraz bym chciała robić, i taki mam plan, webinary. Będę robiła zamknięte webinary, takie konkretne, tematyczne, czyli na przykład na temat na przykład wybaczania, tak? Albo zaproszę jakiegoś gościa i będziemy rozmawiać na temat finansów, albo na temat zdrowia i tak dalej, i tak dalej. I to będą tematyczne mm, webinary zamknięte, na których będziemy dłużej rozmawiać. Właśnie będą zapraszani goście, będzie przedstawiona prezentacja, czyli będzie można z tego korzystać i się tego wziąć od razu lekcje z tego, te osoby, które się zapiszą. Więc myślę, że to jest też wartościowe i przyjdą tam osoby tylko te, które są zainteresowane tematem a, i które chcą czegoś więcej. Więc to też da mi jakby taką perspektywę tego, że pracuję z ludźmi albo robię coś dla ludzi, którzy chcą, tak? I myślę, że to mm, będzie wartościowe. Czeka mnie dużo pracy, czeka mnie dużo projektów. Zastanawiam się jeszcze, który zrobię pierwszy, który kolejny i który kolejny. <laughs> Nie wiem, czy nie będę potrzebowała osób do pomocy, jak to wszystko się zacznie dziać i rozwijać, więc też jakby będę o tym mówić, bo może tak będzie, że będę potrzebowała yy, tak kogoś, taką moją prawą rękę do, do działań pewnych. Co jeszcze mogę powiedzieć? Mogę powiedzieć, że mam nadzieję, że zrobiliście sobie podsumowanie roku i że zaplanowaliście sobie przyszły rok. Co byście chcieli zrobić, co osiągnąć, w jakim kierunku chcecie iść. Um, dlatego, że to jest bardzo, bardzo istotne. I jak już mówiłam, jest takie nagranie wideo na sklepie ludzie sukcesu kropka com przez sklep, które brzmi Wejdź na swój szczyt. I tam dokładnie omawiam właśnie tematy, dlaczego warto planować, jak planować i po co w ogóle to robić. I myślę, że warto z tego skorzystać. trzydziestego pierwszego i pierwszego stycznia wszystkie produkty elektroniczne będą trzydzieści procent przecenione, także kursy, szkolenia, nagrania wideo, także będziecie mogli sobie skorzystać z tego, moi drodzy, jeżeli macie taką potrzebę i chcecie. Jeżeli chcecie się po prostu czegoś dowiedzieć, nauczyć. Wiem, że to jest przydatne. Wiem, że może Ci to pomóc w aspektach, kiedy na przykład odkładasz, to jest kurs na temat odkładania. Do tego polecam Ci książkę, ponieważ książka wyciąga te rzeczy, dlaczego w ogóle jest przyczyna tego odkładania. Na kursie masz jakby stricte omówione rzeczy.
które warto robić, więc jakby połączenie tego jest mega. Kurs Uwierz w siebie da Ci inny obraz samego siebie, ludzi, postrzegania siebie, postrzegania innych i um, będzie na nowo Ciebie budować, bo kropla drąży skałę. Pamiętajmy, że woda jest y, czynnikiem, którego nie można dotknąć, y, którego nie można zatrzymać, może tak, bo ponieważ nie możesz go zatrzymać w dłoni, nie możesz go mm, zatrzymać, jak na przykład y, rzeka płynie, tak? Nie zatrzymasz jej. I ona jest najbardziej delikatna, ten zasób, i naj... zobacz, ale ona jakby drąży, może wydrążyć każdą skałę. I tak samo jest z, z tym, o czym uczę Ciebie na kursie Uwierz w siebie. Jeżeli to zrobisz, daję Ci słowo, że za rok, dwa tysiące, na koniec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku nie będziesz już tym samym człowiekiem, nie będziesz tą samą kobietą, nie będziesz tym samym mężczyzną, jeżeli zrobisz to, co jest tam powiedziane i w jaki sposób to robić i będziesz szedł po prostu tą, tą drogą. Ostatnio słuchałam bardzo fajnego nagrania Pudzianowskiego. Myślę, że go znacie, każdy go zna. Mówił, że ludzie patrzą na niego teraz, kiedy ma czterdzieści cztery lata bodajże, albo pięć, ale on nie miał nic. Wywodził się z biednej rodziny, ale on miał marzenia i każdego dnia ludzie spali, a on wstawał o godzinie piątej. Śnieg wstaje o piątej, deszcz wstaje o piątej czy o szóstej, zawierucha wstaje o piątej czy o szóstej, słońce, Pudzianowski wstaje i po prostu jedzie z koksem. I oczywiście, że mu się nie chciało, ale mimo wszystko robił to, pracował nad tym i dlatego dzisiaj osiągnął taki sukces, dlatego robi to, co robi i ma ogromną pokorę też i taką, mm, i nie jest wyniosły. Bardzo to u niego też jakby cenię, że nie jest wyniosły, tylko mimo tego, że ma dużo pieniędzy i tak dalej, on dalej wsiada na traktor, jeździ, ponieważ ma gospodarkę, też zajmuje się rolnictwem i, i robi pewne rzeczy i korona mu z głowy nie spada. To jest przepiękne. I fajnie opowiedział właśnie, że chcesz schudnąć, to weź ciężarki. Chcesz przytyć, weź ciężarki. Po prostu jednokilowe i zacznij machać. Po prostu zacznij machać chociaż trochę. Jeden dzień, drugi, tydzień, miesiąc, yy, rok. Zobaczysz, co się wydarzy. Bo pamiętajmy raz jeszcze, wszystko jest konsekwencją i wytrwałością tego, że ty się nie poddajesz, kiedy jest ciężko i nie poddajesz się, kiedy przychodzi chwila próby, tylko zwracasz się właśnie w tych momentach do Boga i wierzysz, ufasz, że po prostu wyprostuje to i będziesz mógł iść dalej. Jeżeli oczywiście to jest prawe i dobre, bo jeżeli coś nie jest prawe i dobre i wiesz, że robisz krzywdę komuś, albo powinieneś czegoś zaprzestać, nie wiem, masz uzależnienia, narkotyki, hazard, nie wiem, pornografia, zakupoholizm, nie wiem, gry, albo, nie wiem, tłamsisz swoje dzieci, swoją żonę okradasz, albo masz jakiś program, który okrada innych i tak dalej, i tak dalej, no to oczywiście, że będziesz miał kłody pod nogami i w pewnym momencie dostaniesz baty za to. No mimo wszystko jakby ym, wiem, że sprawiedliwość jest na tym świecie i e, no jeżeli nawet nie dostaniesz i będzie ci się dobrze powodziło, to nie możesz spać w nocy. Ciebie męczy, męczą cię demony, męczy cię strach. Ludzie ci mają naprawdę ciężko, ponieważ oni wychodzą, zakładają maskę, ale przychodzą do domu i ich środek jest pusty. A co więcej, jeżeli nie poznają Boga, to po prostu idą na zatracenie. Na zatracenie, czyli na wieczność, tam, gdzie jest gorąco, gdzie śmierdzi, gdzie, um, gdzie nie ma wyjścia. I jakby ludzie sobie nie zdają z tego sprawy. Polecam Ci przesłuchać sobie film jak za czasów Noego. Napisałam o tym też rozdział w książce Jak uleczyć zranioną duszę. Ludzie nie wierzą, śmieją się z tego i myślą, że to żart. Dokładnie. Tak samo jak Noe mm, mówił, że będzie potop, to ludzie się śmiali z niego, wyszydzali, tak? Był, był um, obiektem żartów i, i drwin. Tak samo jak Sodoma i Gomora zniszcz- została zniszczona. I ostatnio też o tym mówiłam w podcaście. Przyszedł na świat, um, umarł i przyjdzie ponownie. Przesłuchajcie sobie, ponieważ Jezus przyszedł, zmarł za ciebie i jakby był umęczony, ale jego kolejny powrót będzie powrotem w chwale, w sile i po prostu w mm, wielkim zwycięstwie. Więc ci, co zaufają, to jest właśnie wiara. Ci, co zaufają, <laughs> będą zbawieni. Niestety ci, którzy nie, to po prostu lipa z miodem. Ja wam policam, po, policam. Ja wam polecam, ja wam polecam, słuchajcie, obejrzeć sobie taki film jest na YouTubie. Piszcie sobie, byłem w piekle świadectwo. Po prostu wpiszcie sobie. I tam na tym obrazku, jak zobaczycie, to tam widać tylko y, ogień i takich małych ludzików. Jak znajdziecie taki obrazek właśnie i byłem w piekle świadectwo, to znaczy, że to jest to, polecam wam przesłuchać. Myślę, że wam to dużo da do myślenia. No, to tyle chyba na dzisiaj ode mnie. Takie jakby podsumowanie tych wszystkich rzeczy. Jutro najpewniej nagram też później, ale pierwszego chyba nagram wcześniej, mam nadzieję. I jeszcze raz dziękuję za to, że jesteś, że mnie słuchałeś, słuchałaś i za to, że zmieniasz swoje życie i że mogę być częścią Twojej zmiany. Do usłyszenia, do zobaczenia. Hej!